Witam wszystkich bardzo gorąco, moi drodzy, na kanale z zapisami. Pozdrawiam Kałach Live. Możecie zostawić łapkę w górę po więcej Age of History. Panowie, no teraz nie ukrywajmy, trzeba tą Anglię zdobyć, nie? Bez żartów. Trzeba okupować Londyn, oni mogą tutaj wracać bez problemu, zajmujemy im stolicę. Musimy się po prostu rozjechać, nie? Musimy zacząć Anglię praktycznie zdobywać dla siebie totalnie, bo yy, dzięki temu, jak ja bym Anglię miał, skorował, to mi się wydaje, że byłbym już unzatrzymable, nie? Po prostu no nie byłbym już do zatrzymania, nie? Ogólnie tymi Niemcami. No i patrz, pięknie. Yy, postaw żądania i zasugestuj teraz. Yy, mógłbym zjeść południową Anglię całą, gdybym tylko chciał, co nie? No dobra, egzekwuj żądania, potwierdź. Idealnie, zobacz. Stary, zjedliśmy pół Anglii, więc teraz oczywiście utrzymanie armii na samo, na samo dno schodzi. Agresywne jest dziewięćdziesiąt cztery procent, więc sobie poczekamy. Zbieramy tutaj tysiąc dwieście dukatów, nawet mam. Oczywiście to koruje wszystko. Czy mogę spłacić pożyczki? Wiesz co, one się same będą jakoś chyba spłacać, więc nawet git, nie? Więc nawet w porządku. Będę mógł sobie dorobić kolejny stack albo wejść tutaj w rząd i wiecie co, ja sobie lepiej to zrobię, nie? Ulepszę od razu to i ulepszę tą stolicę. Yy, Za te pieniądze będzie to worth it, nie? Yy, I tylko czekam na jedną rzecz w tej grze. Chcę zobaczyć, co się wydarzy, jak będę miał skorowane pół Anglii. Chłopie, tak totalnie, pół Anglii. To ja, mój dochód powinien przeskoczyć, w ogóle wyjść na wszystko. Mógłbym wydatki na badania zwiększyć, żeby były fantastycznie, żeby, żeby te dzielnic-, dziedzictwo cywilizacji szło cały czas do przodu, nie? Okej, skorowaliście Anglię, skorowali Anglię, ale to i tak słabo. Dlaczego to? A I nie rozbudowuje, <clears throat> że tak powiem, budynków? Szkoda, bardzo szkoda. Proszę rozwinąć winnicę, większość winnic w moim kraju, dziękuję bardzo. Szkoda, bardzo szkoda, myślałem, że to wiesz. Dajmy dziewięć razy, będę boostował ekonomię, nie? Jedziemy. Boostujemy ekonomię dziewięć razy, ale będzie sieczka. Nie, no teraz to ja powinienem być goatem przemysłowym. Niech się inwestuje kaska. Maksymalna ekonomia. Okej. Dobra, w większości tych się inwestuje, nie? Ty, a ja nie powinienem w jak najmniejsze miejsca właśnie z ekonomią tego inwestować jak najwięcej, żeby je podnosić, żeby oni zaczęli zarabiać jak najwięcej. Bo ja nie ukrywam, dziewięć razy mieliście tu akcję wykonać, panowie, a tak średnio sobie radzicie, imo. Prosiłbym bardzo o inwestycje ekonomiczne. Można to zrobić? Kaska leci, no kaska leci ogromnie. Tylko że wiesz, o co chodzi, ja staram się tu inwestować, niewystarczające dziedzictwo. A widzisz, nie mam dziedzictwa cywilizacji przez te takie mocne inwestowanie, stary, w tego, nie? Nie mam dziedzictwa cywilizacji, stary, więc ja muszę podnosić Niemcy praktycznie. Ja muszę podnosić całe Niemcy, fabryki budować i tak dalej. sto pięćdziesiąt dukatów to jest super sprawa, nie? Super sprawa, tylko że widzisz, ja nie mam tego dziedzictwa też do mm, rozbudowy cały czas.
Kurde, staram się jak mogę, nie? I zobacz, jak kaska fajnie leci. To mi się akurat podoba mega. Pięknie. Myśmy tu poinwestowali, chłopie, hajsik, to wszystko, no to by było fantastycznie. Żeby to poszło do góry. A gdzie jest moja armia? Jest moja armia pełna i gotowa. Zacznijmy ją opłacać. osiemdziesiąt sześć dukatów. Jeżeli chodzi o agresywną ekspansję, no to jest tragedia. Mam siedemdziesiąt cztery i będę na pewno pod koalicją. Panowie, prosta piła, jak zbijać agresywną? W jaki sposób mogę zbijać agresywną ekspansję, bo to mi jest, nie ukrywam, potrzebne. Tu mam maksymalnie wzięte. Dyscyplinkę bym sobie wrzucił definitywnie jako punkt przewagi. Nie ukrywam, że chciałbym po prostu, wiecie o co chodzi, e, zbijać agresywną ekspansję, jeżeli, jeżeli jest taka możliwość jakakolwiek, nie? Boże, ale tu będzie ulepszanko. Pięknie, stary. Atak jednostek plus sześć. Fabryki Volkswagena? O chłopie. Będzie trzeba to zrobić, nie? Teraz rozwijamy Akademię Wojskową, niech będzie. Atak i obrona jednostek i limit pułków się zwiększa, to oczywiście fajnie. Akademia Wojskowa dla generałów, to by się przydało ulepszyć. Okej, żeby byli w miarę lepsi, zobaczymy. Manpower mi się zlokował już w jednym miejscu. Ale no to spoko. Podobno możesz jakoś zmienić ustrój w kraju, ale nie, na razie nie będę nic zmieniał, tylko po prostu czekam, aż agresywna spadnie, wiesz, ekspansja, bo fajnie by było, gdyby agresywna leciała na łeb, na szyję, nie? To by było akurat spoko. Yy, bo ja chcę teraz jakby, ja wam powiem jak co ja chcę zrobić. Ja chcę osiągnąć taki moment w tej grze, nie? Że będę miał tyle staków, tyle pułków, yy, tyle tego wszystkiego, że będę w stanie po prostu yy, dosłownie przekazać kontrolę A I, co nie? Żeby A I, yy, że tak powiem, yy, tymi stakami wybiło praktycznie wszystko, nie? Yy, żebym zrobił tak silną armię, żebym miał tak silne wojsko, nie? To by było fantastycznie. Widzisz, chłopaki się tutaj ulepszają, więc będzie git. Złącz jednostki, no ja muszę tutaj dobrych ziomków, nie? Bo ja też będę miał wojnę Francja i Polska jednocześnie, to też trzeba uważać, chłopie. Widzisz, jaki staczek? sześćdziesiąt pięć koła, chłopie. No i już limit prawie osiągnęliśmy, nie? Czy mogę wejść dalej w rząd i tutaj poulepszać rzeczy? Tutaj tysiaka to kosztuje, ale no nie wiem, czy to jest worth it, Akademia Wojskowa, no ale to limit pułków zwiększa olbrzymio. No i zobacz. Chociaż mam tysiaka, nie? No to ja bym chyba w ekonomię jeszcze dalej inwestował. No bo to tysiak to jest, wiesz, no Białoruś dymy, Białoruś rozbiera Rosję. Stary, kto by się spodziewał, nie? Że Białoruś Rosję rozbierze, chłopie, z Ukrainą razem. Ale tak widzisz, Age of History pisze najróżniejsze scenariusze, tak? Jak to się mówi. <laughs> Najciekawsze, najróżniejsze scenariusze w Age of History tylko. Prawdziwa historia, prawdziwa geopolityka, wiesz co chodzi, stary. Syria, nie Syria.
To jest kopalnia złota. Ej, mam trzy kopalnie złota. No to oczywiście, że chcę to ulepszyć, chłopie. No to oczywiście, że tak. Tutaj mam różnego rodzaju kopalnie, więc ja chyba zdobyłem bardzo dużo z Anglii tych kopalni. Tak mi się wydaje ewentualnie. Warsztaty meblarskie zwiększymy sobie. Niech, niech wszystko zacznie, trzeba to wszystko za-, zacząć ulepszać. No. Warsztaty włókiennicze to też się oczywiście przyda, bo my potrzebujemy tak naprawdę tyle pieniędzy, żebyśmy byli w stanie dosłownie zwalczyć koalicję. To jest taki mój główny cel, nie? Zawalczyć i zwalczyć koalicję to by było spoko. A z tego co widzę, to mm, bardzo dobrze to wygląda. Ulepszajmy sobie to. Teraz jest, wiesz, skupienie się na gospodarce. Teraz ulepszam wszystkie rzeczy. Niech się zbiera kaska, niech się farmi fajnie kaska. Ulepszamy mleczarnię, dodajemy tego typu rzeczy, rozwijamy się przede wszystkim. Trzeba zarobić też pieniądze, nie? Bo to będzie lipka. Jak mi się nie uda wskoczyć. I chyba tyle. Prawa? Mogę coś zmienić? Tutaj mogę coś zmienić. Reformy ziemskie. Fantastycznie. Wprowadzona reforma. Ty, no dziedzictwa cywilizacji mam ogromne. Rozwiązanie kryzysu zrobione jest na maksa, więc... Dobra, git. Mam jakieś punkty przewagi? Dwa mam punkty przewagi. No to chyba idę w dyscyplinę, nie? No bo tutaj nie ma co kombinować. Niech będzie większa dyscyplina. Mogę jakąś taktykę inną obrać? Limit punktów, dyscyplina osiemdziesiąt pięć. Nie mam pojęcia, gdzie są te taktyki też. Chyba w państwie. Doradców to powiem wam szczerze, w tej grze szkoda, że się nie, nie da ustawić na automacie, bo ja i tak w dziewięćdziesięciu procentach przykładów, yy, że tak powiem, manewr flankujący, szarża plus trzy. Wiesz co, chyba wezmę szarżę jako taktykę. Zobaczymy, co z tego będzie. Limit pułków mi się troszeczkę zwiększa. Wszystkie pułki ulepszymy. Tutaj damy generała tego. Tutaj damy tego. Porozmieszczajmy tych dowódców. Niech ci panowie mają jakiekolwiek armię, nie? Nie mogę go zwer- zwerbować, czy co to było? Co ty gadasz? Nie mogłem mu generała przydzielić? Mogę. Aha. Aha. Dobra, czyli idąc tym tokiem myślenia, dobra, tu jest generał, tu jest generał. Tutaj trzeba zrekrutować Lukasa Meja, pięknie. Tu jest generał, tu też jest generał. A tutaj jest generał, jest generał, dobra, przydzielimy go tu. Tu jest też generał i go przydzielimy tu. No i mam piękną armię. Teraz musimy troszeczkę pograć yy, na sojusz polsko-francuski, żeby go jakoś rozbić. Tylko ja wam powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia yy, jak.
Czekaj, daj najmniejszą ekonomię, niech to się powiększy. Wbijamy jakieś wyższe poziomy, żeby ta, ten land więcej zarabiał pieniędzy, nie? Dobra, to chyba powinno, powinno zadziałać, Imo. Powinno być okej. Boże, ile ja kasy zarabiam, stary. Ale się rozkręciłem, nie? Kasy zarabiam tyle, że to jest hit. Proszę o porty, wbudowanie wszędzie. Ja już nawet wszędzie mają być porty. Teraz, teraz to już chyba nie ma znaczenia żadnego, w co ja inwestuję, nie? Jak mam tyle pieniędzy, stary. Tysiaka to ja zarabiam chwilę, nie? Niech się troszkę uzbiera kaski, ale mam dużą armię. I dziedzictwo, nie wiem, cokolwiek odblokowujemy. Punkty przewagi nie mam. Szkoda, nie mogę ulepszyć pułków. Bardzo mnie irytuje sojusz polsko ten, nie? A Włochy mają z kimś sojusz? Nie mają z nikim Włochy sojuszu. To mógłbym ich zaanektować. Włochy całe wciągnąć. Ty, dobra, czy ja mam już odpowiedni, odpowiednią ilość wojsk? Zobaczymy, spróbujemy zrobić tą wojnę na automacie, nie? Spróbujemy. Okej. Eee, wypowiedz wojnę. Okej, wchodzimy. I ja powinienem, powinno mnie być stać na tą wojnę bezproblemowo. W sensie powinniśmy ich roznieść, bo no tutaj stakami to powinniśmy ich rozwalić w sekundę, nie? Ty, no i rzeczywiście, miałem rację. Ulepszyć półki mogę? Ulepszyć wszystkie półki od razu ulepszaj, to nie ma co. Ty, no i Włochy padały, pad, padły, nie? Zasugestuj. Ale to czemu tylko tyle? Szkoda. Chciałem się rozrosnąć. No dobra. Szkoda, że tak mało. Chciałem zblobować naprawdę nieźle, a tutaj nie mogę. Hamują mnie. dwa tysiące czterysta na ulepszenie. Dobra, wiesz co, to najpierw nawróć mi wszystkie prowincje na katolicyzm. A teraz mi uzbieraj kasę. Jeszcze dwieście manpowera za pazuchą. No właśnie, ja bym jeszcze pułków dorobił, wiesz? Jakoś więcej. Jakbym miał jeszcze więcej pułków, bo ja się najbardziej boję koalicji tutaj. Mm, tak naprawdę. Tymi Niemcami. Bo inaczej byłoby w miarę okej, mi się wydaje, nie? Jakbym nie miał koalicji. Niech się już te prowincje zaczną korować. No trochę mało wciągnąłem, no myślałem, że więcej wciągnę jakoś Włochy całe. Jakby siadły, to by było spoko, ale trzeba uważać po prostu na tego. Dobra, świetnie. Czekaj, to się będzie korowało? Idealnie. I zarabiam siedemdziesiąt dukatów, osiemdziesiąt i to idzie w górę po korowaniu. Zaraz zobaczymy. W sensie tutaj nie jest korowanie, tylko nawracanie prowincji. Idealnie, dziewięćdziesiąt, a po, jak skoruję, to kiedy to się, mm, że tak powiem, w sensie jak mi się to ulepszy, nie? Ile będę miał kasy? Ty, no w sumie okej, stówka ponad. I nawet dużo manpowera, trzysta tysięcy. To wiecie, co ja zrobię? Ja się teraz będę przygotowywał na wojnę koalicyjną, bo ona niedługo wybuchnie. Maksymalne zasoby ludzkie. Nie ma tutaj limitu pułków?
Nie ma. Więc mega szkoda. Mega, mega szkoda, nie? Ale idę w ulepszanie, ta baza wojskowa daje maksymalne zasoby ludzkie plus pięćset. Więc to powinno nieźle mnie, mi zboostować gospodarę, nie? Ale czy zboostuje? Nie mam zielonego pojęcia. Jeden punkt przewagi, no to idę oczywiście w dyscyplinkę. Chociaż może efektywność oblężenia, żebym szybciej te prowincje zwiększał. Nie no, w państwie ja już zrobiłem. Czekaj, odblokuję zalety, świetnie. W państwie ja już zrobiłem. Punkt przewagi kolejny. Dawaj atak jednostek, niech będzie. Mogę coś ulepszać półki? Nie. czterysta czterdzieści dwa tysiące. Stary, no to ładnie. Rząd. Mm. Stolica. osiem osiem. Tutaj Akademia Wojskowa chyba. No, Akademię Wojskową trzeba ulepszać. Tylko każde ulepszenie kosztuje tysiąc dwieście, nie? Więc ja zrobię teraz tak, żebyśmy tutaj naładowali tysiąc dwieście. Nie, no, teraz tysiąc czterysta. Dobra, przestajemy opłacać armię. Jezu, ale kasa skoczyła. Ale to tylko dlatego, że chcę Akademię Wojskową wylewelować do maksa, nie? Po prostu. Jak ją szybko wyleweluję, Akademię Wojskową, no to tych pułków powinienem później dosłownie wysrać jeszcze z dwieście, nie? Tak naprawdę to powinno być spoko. Ostatni level za tysiąc sześćset i będzie git. Miejmy nadzieję, że będę w stanie... No jakbym wygrał wojnę z Francją, to jest G G, nie? Dobra, ile mam teraz limitów pułków? czterysta osiemdziesiąt tysięcy. No dobrze. Jaki mam limit wojsk? Tu mam bardzo dużo wojsk, fantastyko. Sprowadzimy je tu. I teraz zbieramy sobie pieniążki. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj dam jeszcze piąteczkę. Tu damy dziesięć czołgów. Idealnie. Tu damy współczesne myśliwce razy pięć, bombowce razy pięć i haubice razy dwa. Okej, to powinno być w porządku, nie? Tak naprawdę. To powinien być dobry staczek. Jeden tak. Łączymy sobie jednostki, wybierzemy generała, fantastycznie. Muszę też pamiętać, bo ci generałowie umierają, odchodzą, wiesz, i trochę szkoda, muszę ich, muszę ich totalnie ulepszać co chwilę, nie? Dobra, mam trzysta tysięcy manpowera, mogę ulepszyć półki, oczywiście, że tak. I mam jeszcze na dwa staki, czyli raz, dwadzieścia pięć plus pięć plus dziesięć zrobimy tego, zrobimy tutaj pięć, zrobimy tu też pięć i tych damy dziesięć. Idealnie. I to będzie ile jeszcze będę miał limitu? Bo to jest bardzo ważne, nie? Chciałbym zobaczyć, ile mam limitu. czterysta sześćdziesiąt tysięcy, czyli jeszcze mógłbym mini staka postawić, ale no to nie byłoby to, nie? Złącz jednostki. No to nie byłoby to. Tutaj Francja lata, która jest ogromna. Hmm, czy ja bym chciał jeszcze coś zrobić? Bo na razie z tego co widzę, to mam bardzo dużo wojska. Myślicie, że ono by mi wystarczyło na wojnę z Francją, ewentualnie z Polską? Tak się zastanawiam, czy to miałoby jakiś sens? Pięknie, odblokował innowacje.
Się tak zastanawiam się, nie wiem, na Francję najemników. Nie no, to mi się wydaje, by ich zmiotło z powierzchni ziemi chyba. Tylko problem jest Polska, bo Polska we mnie wejdzie od tyłu, nie? Tak naprawdę. Agresywna ekspansja też jest troszeczkę problemem. No, Włochy mają neutralne ze mną, no ale ja bym bardziej chciał iść tutaj, w te tereny, nie? Chyba że definitywnie byśmy Anglię kończyli, bo to też, wiesz, yy, że tak powiem, yy, znieważymy Anglików bardzo mocno. To na przykład mi się wydaje, że zdobycie Anglii byłoby bardziej, no lepsze by było po prostu dla nas. Zobaczymy, no mam dziewięć tysięcy, armia oczywiście proszę ulepszać na fulla, niech ona chwilę sobie tutaj potyka. I poczekaj, czy mam tutaj A I sterowane? Tak, okej, czyli teraz wojna z Anglią. Niech pójdzie, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. No ja ich powinienem zmieść z powierzchni ziemi z taką armią, nie? To nie powinno być nawet gadania. Anglia powinna zostać dosłownie rozjechana. Powinienem wciągnąć jej większość, nie? Pięknie, widzisz, patrz. Postaw żądania, bardzo szybka, bardzo fajna wojna, nie? Zasugestuj, pięknie. Egzekwuj żądania, potwierdzam. Zbieram sobie wszystkie armie, wysyłam je z powrotem do Niemczech. Prowincje narodowe, od razu korowanko, religia nie trzeba nawracać. Yy, ile agresywnej? sto dwadzieścia jeden, czyli na pewno będę yy, za chwilę targetem koalicji, nie? To możemy być pewni, że za niedługo będzie upadek prawdopodobnie. Widzisz, wojna Francja-Niemcy. Okej, zobaczmy, co tu się dzieje. Ja mam wojnę z połową Europy i muszę przestać y, tworzyć S I, kontrolować armię. Gdzie jest moja armia w ogóle? Tutaj. Okej. Więc słuchajcie, wydajmy Francji ogromną bitwę. To na pewno trzeba zrobić. Ich zmiażdżyć dosłownie, bo mamy czterysta jednostek. Idealnie. I postarajmy się ich połapać, bo musimy tak naprawdę w tej wojnie koalicyjnej to zmiażdżyć Francję. Tak mi się wydaje. Im trzeba dopierdzielić i ruszyć na Paryż. Dobra. Bo oni, widzisz, to jest wojna koalicyjna. Mówiłem, że będzie koalicyjna? Tylko że oni mają limity takie wojsk, że to jest patologia wręcz, nie? Bo tu jest Grecja, tu jest wszystko. Pół, pół świata mi o, o, o. Boże, cały świat mi tu przyleciał. Za to... Jak ja mam z nimi zawalczyć teraz? Zobacz. Że to jest tysiąc jednostek ponad. Nie da się. Nie da się, panowie. Nie da się. Głupia gra. Głupia gra, no. Wielki upadek Niemiec, no co mogę powiedzieć, no. Koalicja mnie rozbiła kompletnie. Koalicja mnie totalnie rozwaliła, no. I zabrali mi tereny Czech, Austrii, Wielką Brytanię. Dobra. G G, idę na inny scenariusz, nie? Moi drodzy, wielki upadek, a miał być World Conquest.